Czekaj!
Cześć Oli, herbata, tak jak prosiłeś. Tylko uważaj, bo jest bardzo wrząca, dlatego najlepiej jakbyś ją sobie odłożył na 10 minut.
O, hej mamo, dziękuję za herbatkę. Wiesz co? Chciałem ci pokazać nowego zawodnika, jakiego kupiłem do składu. Nazywa się Presnel Kimpembe. Jest genialny. Ja nie muszę nic zrobić, nawet mówię, trzymam tego pada, nie muszę nic zrobić. On blokuje każdy strzał, każde podanie. Nie wyobrażam sobie składu bez niego. Jeszcze jedna sprawa. Może grać obok niego Rafael Varane. Jeszcze go nie kupiłem, planuję go kupić jutro. Zbieram właśnie sobie monety i chyba to będzie solidny zakup, także jestem podekscytowany. I mamo, muszę ci powiedzieć jeszcze raz jego imię. Presnel Kimpembe. Po pobyciu w szpitalu poprzez poparzenie trzeciego stopnia trzeba było dołączyć do ciemnej strony mocy. Pojawił się pewien zawodnik z Paris Saint-Germain, który zatrząsł całą sceną FIFA 22. Unikalny na każdej pozycji, bo nieważne gdzie zagra, zawsze prezentuje wysoki poziom i nawet na bramce jest w stanie pokrzyżować plany przeciwnika. Dysponujący świetnym wyrzutem i doskonałym ustawieniem, można mu bez problemu zaufać. Pewny siebie Francuz z poważnym wyrazem na twarzy jest gotowy na absolutnie wszystko. Nawet jeśli na murawie znajduje się Messi z Neymarem i Mbappé, to i tak on jest najgroźniejszą postacią na boisku. Widziałeś go już 730 razy, a zobaczysz przynajmniej 2915. Uległem presji, ale nie mogłem go zignorować. Presnel Kimpembe jest zbyt mocny, aby pozostawiać go poza składem. Gdy rywal widzi jego białą, obrzyganą fryzurę, od razu ma pełne gacie. Nieoceniony obrońca z ukrytymi talentami, świetną ułożoną lewą nogą i kapitalnym uderzeniem. Mam nadzieję chociaż, że gdy wychodzi z Varanem obok, to podmienia mu skarpetki na te brudne z kosza do prania. Możesz go wjebać na każdą pozycję, nie ma znaczenia, i tak będzie czyścił wszystko. Obrzygany Presnel Kimpembe! Strach się bać! Jest to osoba zasiadająca bardzo często w jedenastkach naszych rywali, jak i również naszych, i do tego widoku będziemy musieli się przyzwyczaić. Jak nie będzie Kimpembe, usuwam kanał. Mała szansa była na to. Rywal liczył, że wpuścił cię w maliny i ma otwartą drogę do bramki?
Denied.
Tym razem to musi być ta akcja, no bliżej podejść się już nie da, to musi być gol, nie ma szans!
Denied.
5 metrów od bramki, nieunikniony gol!
Denied.
Presnel, mam do ciebie prośbę, stary, dałbyś mi może dośrodkować?
Denied.
Presnel, Presnel, mam chorą córkę, dasz mi może strzelić chociaż jedną?
Denied.
A tak na marginesie to gdzie lecisz, synu? Stary, no weź, przepuść jedno podanie.
Denied.
A może takie jedno malusieńkie górą?
Denied.
Ostatnia akcja, pozwól lasta, błagam.
Denied.
A może, A może uderzenie jedno?
Deny.
Nie blokuj, nie blokuj, daj uderzy!
Deny.
Jeśli nie przejmiesz, to obiecuję, że oddam ci samochód, mieszkanie, żonę, a nawet pierścionek zaręczynowy, który moja babcia trzymała w dupie przez drugą wojnę!
Deny.
Jestem ikoną! Nie możesz przechwycić ode mnie!
Deny.
Kimpembe, przecież mam cię w drużynie, nie zrobisz chyba tego swojemu najlepszemu!
Deny.
Jestem Riyad Mahrez, dostałem ostatnio flashbacka, gówno mi zrobisz, hak!
Deny.
I co, zgasło światło na stadionie, nawet nie wiesz, gdzie będzie lecieć piłka!
Deny.
Podsumowując, Presnel Kimpembe to jeden z najlepszych obrońców w tym roku dostępnych.
Deny.
Dobra, wiemy już, daj mi dokończyć. No, więc wracając.
Deny.
Krąży legenda, że jeżeli Kimpembe odbierze w pierwszych 35 minutach piłkę 730 razy, rywal automatycznie wychodzi. Jedynym zawodnikiem, który jest w stanie wygrać główkę z Kimpembe, jest Kimpembe i Christian Benteke, nikt inny. Martwisz się o jego podania? Bez obaw, każde jego zagranie jest zmierzone co do milimetra idealnie na nogę. Jeśli widzisz podczas twojego ataku, że Presnel jest po twojej stronie, lepiej zrezygnuj i spróbuj od nowa. W dośrodkowaniach jest również bardzo mocny, bo na chillu wybija je sobie przewrotką bez najmniejszego problemu. Piłkarze na boisku, gdy widzą Kimpembe, są tak obsrani, że nie umieją nawet wymienić dwóch prostych podań. Jeżeli masz zawodników naokoło z PSG czy ogólnie z ligę, to musisz go mieć w składzie, ale jeżeli nie masz i masz na przykład bramkarza z Nikaraguły i obrońców z Tadżykistanu, to też musisz go dać! Żartowałem, Presnel Kimpembe to tak naprawdę
Deny.